Ryszard Makowski, przegląd wydarzeń w miarę aktualnych, czytany z promptera kartkowego. Redaktor naczelny Newsweeka został nominowany przez Stowarzyszenie Dziennikarzy Polskich do tytułu Hieny Roku. To pierwszy przypadek, żeby hieną został lis. Decyzja jest jednak uzasadniona, bo u redaktora Lisa wykryto permanentus wkurwiensis antysutannus, czyli przewlekłą wściekliznę antyklerykalną. Władze Rosji planują oddać wrak Tupolewa, który rozbił się pod Smoleńskiem. Chcąc pójść na rękę polskiemu rządowi, czekają, aż samolotu zostanie tyle, żeby całość zmieściła się ministrowi spraw zagranicznych do teczki. Ministerstwo Szkolnictwa propaguje akcję Sześciolatki do pierwszych klas. Akcja przebiega pod hasłem Poślij sześciolatka do szkoły, jak dorośnie, rok wcześniej będzie bezrobotny. W Warszawie trwa budowa metra. Ponieważ część podziemnych tuneli jest zalana, rozważana jest na tych odcinkach romantyczna przeprawa gondolami. Podróżnym będzie towarzyszyć piosenka Gondolierzy spod Wisły. Rządowi Donalda Tuska udało się obalić obowiązującą zasadę, że w przyrodzie nic nie ginie. Obiecanych na euro autostrad i obwodnic miast nie udało się ukończyć, zbankrutowały firmy, którym nie zapłacono za wykonane prace, a miliardy euro wsiąkły. W Modlinie mamy jedyne na świecie lotnisko bez pasa startowego. To samo w sobie jest zabawne. Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji odmawia telewizji Trwam miejsca na multipleksie. Zarzuty są takie, że zwolennicy telewizji Trwam mogą naruszać prawa osób niewierzących i zamiast anten satelitarnych montować na budynkach tace odbiorcze. Końskie D N A w wołowinie może świadczyć o tym, że krowy się puszczają. Nic dziwnego, byki akurat rejestrują związki partnerskie. Zapraszam z niekłamaną przyjemnością do czytania moich felietonów sieci pod tytułem Trendy i owendy. Tam staram się zmierzyć z otaczającą nas rzeczywistością, czasem nawet w sposób satyryczny.